Panie profesorze, cieszymy się z przyjazdu pańskiego na Jasną Górę. Dzisiaj, tak jak w każdą pierwszą sobotę miesiąca, odprawialiśmy mszę świętą w obronie życia rodziny i narodu. Dziękujemy za pańskie świadectwo w czasie mszy świętej i za to, że pan udzielił wywiadu do prawego kropka p l. Proszę powiedzieć, jak obecna jest sytuacja związana z tymi atakami na pana profesora w związku z tym, że pan otacza opieką matkę i dziecko, które jest, którego życie jest zagrożone.
Sytuacja teraz się zmieniła już od wczoraj. Przede wszystkim dziękuję bardzo za to, że mogę tutaj być, że to dla mnie naprawdę i radość ogromna, i zaszczyt, i też wsparcie w tych trudnych chwilach, bo oczywiście te chwile były trudne, no i pewnie też będą. Jeżeli chodzi o panią, którą, o którą chodzi, to pani ta urodziła już dziecko w innym szpitalu. Dziecko jest chore, niepełnosprawne, jego czy jej losy są trudne, trudne do przewidzenia, także ciąża już się zakończyła. No i tak jak przewidywaliśmy, dziecko jest chore. No, jak wszyscy wiemy, toczyła się batalia o życie tego dziecka, ponieważ, ponieważ był taki zamiar, aby życie tego dziecka skrócić. Ale dobrze się stało, że, że, że doszło do naturalnego porodu. Zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że mama czuje się dobrze. Jeżeli chodzi o dziecko, zobaczymy.
To już można powiedzieć, że Pan Bóg zostawił pan profesor Panu Bogu decyzję o tym, kiedy będzie chciał powołać do, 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 do wieczności, tak jak każdego z nas.
Rokowanie nie jest dobre, nie jest dobre. Tak, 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 dokładnie. Był to przykład sytuacji, kiedy, kiedy w, w czasie życia przedurodzeniowego jeszcze rozpoznane zostały nieprawidłowości rozwojowe dzieci. Niestety nierzadko podejmuje się decyzję o zakończeniu ciąży, o, o zabiciu dziecka. Nie zgadzamy się na to, sądzimy i jesteśmy pewni, że, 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 że to dziecko ma prawo, każde dziecko, czy zdrowe, czy chore, czy piękne, czy brzydkie, ma prawo do życia, ma prawo do tego, aby urodzić się w czasie naturalnym i jeżeli, jeżeli Pan Bóg chce umrzeć, tak jak i my umrzemy wszyscy, ale bez ingerencji nikogo z zewnątrz.
Dziecko, tak. Ludzkie. Panie profesorze, ale pamiętam pan wcześniej, kiedy wypowiadał się w sprawie in vitro i powiedział, że mogą być różne komplikacje. I to akurat jest taki przykład, że to dziecko było poczęte z in vitro. I, i mamy taki przykład, no przykry.
Rzeczywiście. No, no rzeczywiście statystyki podają, nauka mówi, że dzieci po in vitro częściej rodzą się chore, niepełnosprawne. To nie znaczy, że wszystkie, znaczy, że częściej.
Tak.
No akurat tutaj to dziecko jest po, po in vitro i rzeczywiście jest chore.
No to stanowi jakby no, przykład tego, że, że ten rodzaj, też ten sposób radzenia sobie z problemem niepłodności nie zawsze przynosi dobre efekty.
No bo jest, wiemy, naprotechnologia, to jest taka alternatywa do tego, żeby pomagać tak, naturalnie.
No tak, no, są, są metody rzeczywistego leczenia niepłodności, rzeczywistego leczenia, bo in vitro nie jest, nie jest leczeniem niepłodności, jest tylko metodą obejścia problemu. Choroba będąca przyczyną niepłodności w dalszym ciągu jest.
Ale niemniej jednak każdy człowiek, każde dziecko ma prawo do życia, czy, czy zdrowe, czy chore. Panie profesorze, chciałem powiedzieć, nie boi się pan tych szykan, tego wszystkiego. To jest wielka taka próba w przypadku tych lekarzy, którzy podpisali deklarację wiary.
Z pewnością jest to przykre. Ja już ja nie jestem wrażliwy taki na, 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 na te szykany i, i, i nie boję się tak bardzo. Nic mi, nic mi nie grozi. Nie sądzę, aby groziło więzienie, odebranie prawa wykonywania zawodu. A jeżeli pozbawiam mnie stanowiska dyrektora, to trudno, będę, znajdę pracę inną. Trochę tylko martwię się, a raczej bardzo się martwię o losy młodych lekarzy będących u progu kariery, czy studentów medycyny, którzy podpisali deklarację wiary. Wiem, że, że na przykład kolega, który podpisał deklarację wiary, nie uzyskał, nie uzyskał stopnia kierownika kliniki. Boję się, że będzie tak, że fakt podpisania deklaracji wiary będzie, będzie wpływał negatywnie na, na możliwość rozwoju naukowego, zawodowego lekarzy.
To tak jak w czasach ubeckich, gdzie chociażby pani doktor Paderewska-Chrościcka otrzymała wilczy bilet, dlatego nie, nie, że nie zabijała dzieci, ale była dzielna i tak samo tutaj wierzymy, że, że ci lekarze będą dzielni.
Ale jednocześnie jak budzi się jakiś nowy duch, jakieś nowe, nowe siły. We mnie, <laughs> we mnie wstąpiły siły, być może sądzę według siebie, ale tak obserwuję kolegów, koleżanki, mój szpital, w którym pracuję, otoczenie nawet redaktorki e, telewizji czy gazet. E, widzę, że ich też nastawienie się zmienia. Ja myślę, że, e, że nadejdą dobre owoce tego całego, w cudzysłowie, zamieszania, inaczej mówiąc, poruszenia sumień.
No, jesteśmy na Jasnej Górze, wierzymy, że Matka Boża to, to cierpienie, jakiś wysiłek wielu tych ludzi, którzy narażają swoją pracę na utratę swojej kariery, tak jak pan profesor wspomniał, wybitni lekarze, którzy, których się eliminuje. Wierzymy, że, że Maryja na, to ukierunkuje na dobre tory.
Tak, poza tym nie bójmy się wysiłku, nie bójmy się też i trudu. Pan Jezus powiedział, że moje jarzmo jest słodkie, a moje brzemię lekkie.
Panie profesorze, dziękuję bardzo za, za to, że mogliśmy się wspólnie tutaj modlić na, na Jasnej Górze. Życzę, żeby ten trud, wysiłek pański, ta, ta deklaracja wiary potwierdzona pańskimi czynami, żeby przyniosła owoc obfity.
<laughs> Będziemy się starać wszyscy, koledzy, koleżanki i ja też. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję, szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Dziękuję za rozmowę.